Kiedy poganie garść Francuzów widzą, pośród nich radość urasta i pycha, ten temu mówi, cesarz już przegrywa. Na gniadym koniu Marganis przybywa, konia złotymi ostrogami spina, kopije w plecy Oliwiera wbija, kolczugę białą na ciele rozrywa, piersi na wylot kopiją przebija, potem powiada, cios dostałeś silny, na śmierć cię tutaj Karol Wielki wysłał, nie będzie chlubił się, że nas ukrzywdził, dobrze się naszych na tobie pomściłem. Oliwier czuje się śmiertelnie ranny, miecz jasno lśniący dzierży z ciemnej stali, tnie Marganisa w szyszak pozłacany, na ziemię ciska kwiaty i kryształy, po same zęby głowę rozpoławia, brzeszczotem wstrząsa i trupem go kładzie i rzecze: tobie, poganinie, biada, że Karol nic nie stracił, nie powiadam, ale ty żadnej damie ani pannie w królestwie twoim nie będziesz się chwalił, żeś mnie z jednego denara ograbił i kogokolwiek czego bądź pozbawił. Potem na pomoc przyzywa Rolanda.